Były już smart opaski, smart zegarki, a czy teraz przyszła pora na smart obrączki? Cześć, ja jestem Kacper i dziś zapraszam na recenzję Bemi Revo. Zacznijmy od zawartości opakowania i obudowy tego maleństwa.
Otwierając pudełko, znajdziemy obrączkę od razu w etui, jednocześnie to etui jest także stacją ładowania z wbudowanym powerbankiem. Do tego mamy przewód do ładowania powerbanka, a także osobny przewód do ładowania bezpośrednio obrączki. Mamy także instrukcję obsługi oraz smycz, która przyda się do przyczepienia właśnie do tego etui. Obrączka jest wykonana z dwóch elementów. Od wewnątrz mamy metal, gdzie widoczne są także już od razu czujniki, a także port do ładowania. Z zewnątrz z kolei mamy powłokę ceramiczną, która jest dostępna w białej lub czarnej wersji kolorystycznej. Poza tym do dyspozycji mamy cztery rozmiary, które mają średnicę niecałych 16, 18, 20 oraz 22 mm. Na pewno względem tradycyjnej obrączki Bemi Revo jest delikatnie grubsza, z pewnością czuć to urządzenie na palcu, no i po prostu trzeba się do tego przyzwyczaić.
No dobrze, a jak sterować możliwościami tej obrączki?
Do korzystania z tej obrączki potrzebujemy aplikacji Smart Health, którą pobierzemy na Androida oraz iOS-a. Tam możemy założyć własne konto, a także po prostu połączyć się z urządzeniem. Jest to tak naprawdę bardzo proste, ponieważ wystarczy przejść w prawym górnym rogu na zakładkę z urządzeniami, a następnie na chwilę podłączyć pod ładowarkę naszą obrączkę. Zapalą się wtedy czujniki od spodu, uruchomią się wtedy wszystkie funkcje i po chwili urządzenie będzie widoczne w aplikacji. Przechodząc przez jej funkcjonalność, to od góry mamy informację na temat aktualnego dnia, czyli ile przeszliśmy kroków, jaki to był dystans oraz ile spaliliśmy kalorii. Niżej znajdziemy bardziej rozbudowane informacje na temat snu, tętna czy natlenienia krwi. Ciekawostką jest także ciśnienie krwi, bo okazuje się, że ta obrączka również może podawać taki parametr. Klikając w którykolwiek kafelek możemy przejść do dodatkowych informacji. Pojawią się tutaj osie czasu pokazujące, o której godzinie i jaki był zmierzony pomiar. Możemy także przełączać się między innymi dniami i przeglądać całą historię naszej aktywności. Przechodząc dalej przez kategorie widoczne od dołu, mamy zakładkę Sport, z których zostanie zliczona nasza aktywność. Będzie to bieg, jazda na rowerze, skakanka, spacer, wspinaczka, joga, golf oraz taniec. Kolejna zakładka to opieka, czyli tak naprawdę możliwość udostępniania danych lub po prostu pobrania danych od innego użytkownika, jeżeli on na to zezwoli i po prostu udostępni nam swój profil. No i ostatnia zakładka nazwana jako kopalnia, swoją drogą bardzo dziwnie to przetłumaczone. Mamy trochę informacji na temat sprzętu, zmienimy język, uzyskamy pomoc, czy chociażby wyczyścimy pamięć podręczną. Wchodząc w zakładkę urządzenia możemy jeszcze dostosować sobie cele, które chcemy osiągnąć każdego dnia. Bardzo ciekawą opcję znajdziemy jeszcze w zakładce więcej ustawień, ponieważ klikając w fotografia możemy uruchomić aplikację aparatu, której zdjęcie wykonamy poprzez dwukrotne ściśnięcie palca.
Brakuje mi tutaj jednej bardzo ważnej funkcji. Nie mamy tutaj żadnych powiadomień, obrączka nam nie zawibruje, nie poinformuje nas o tym, że coś przyszło na smartfona, tak więc jest to typowo sprzęt do śledzenia aktywności, ale w odróżnieniu od opasek czy zegarków o żadnych informacjach nie będzie nas powiadamiać.
No to jak ta obrączka w ogóle sprawdza się w praktyce?
Jeśli chodzi o monitorowanie wszystkich aktywności fizycznych, to w większości przypadków jest jak najbardziej poprawnie. Przynajmniej jeśli chodzi o kroki czy sen, to mam wrażenie, że to naprawdę nieźle jest liczone. Puls również pokrywa się z tym, co rejestrują inne urządzenia, pod warunkiem tylko, że obrączka dobrze przylega do naszego palca. Jeśli chodzi jednak o ciśnienie, to tutaj mam dość mieszane uczucia. No bo tutaj ponownie obrączka musi bardzo dobrze przylegać do palca i po prostu w codziennym ruchu te odczyty no nie są zbyt precyzyjne. Porównując to jednocześnie z normalnym ciśnieniomierzem, to dane zazwyczaj są dość podobne, więc no w miarę to działa, jednak no nie wierzyłbym tym pomiarom tak w 100%, tylko raczej traktował jako coś poglądowego. Bardziej problem z tą obrączką mam taki, że jest ona faktycznie dość gruba i czasami po prostu trudno jest się do niej przyzwyczaić. Przy codziennych aktywnościach czasami po prostu ona przeszkadza na palcu, robiąc coś na przykład w kuchni, sprzątając czy chociażby korzystając z komputera, po prostu czasami ją zdejmowałem, ponieważ było mi z nią niewygodnie. Dodatkowo warto wiedzieć, że urządzenie jest odporne na zachlapania, więc no podczas mycia rąk nie powinno się nic zadziać, nie powinniśmy jednak mieć jej na palcu na przykład podczas kąpieli, czy chociażby pływając. Nie zmierzymy więc żadnych aktywności w basenie, na co na pewno warto zwrócić uwagę. No i osobiście mam też problem z rozmiarem. Testuję ten największy rozmiar, który w przypadku palca wskazującego wydaje się być delikatnie za mały. Z kolei na palcu środkowym czy serdecznym jest tu trochę za dużo luzu. No a za dużo luzu to też stanowczo gorzej zarejestrowane wyniki, więc no najlepiej to wychodzi, gdy nosiłem obrączkę na palcu wskazującym. Według zapewnień producenta ta obrączka pracuje od 3 do 7 dni po takim jednokrotnym naładowaniu. W praktyce jednak uzyskiwałem nawet nieco lepsze wyniki, ponieważ oscylowało to w granicach od 6 do nawet 9 dni, więc no myślę, że to są jak najbardziej pozytywne czasy pracy. Szczególnie też, że ładowanie trwa około godzinę, a to dołączone do zestawu etui ze stacją ładowania pozwoli naładować obrączkę nawet 15 razy. Tak więc no jedno naładowanie etui pozwoli uzyskać energii nawet na 4 miesiące pracy.
To co, podsumujmy, co warto wiedzieć o Bemi Revo?
Obrączka Bemi Revo kosztuje aktualnie około 500 zł. Moim zdaniem jest to dość wygórowana kwota, jednak no jakby nie patrzeć, jest to też stosunkowo świeży produkt, który dopiero zaczyna rozpychać się na rynku. Idea moim zdaniem jest fajna, no bo mamy małe urządzonko na palcu, które rejestruje naszą aktywność fizyczną, co kilka dni uzupełnimy energię, no i wszystko naprawdę fajnie się spina.
Jednak no w tym przypadku no jeszcze moim zdaniem nie jest to jakoś ultra dopracowane, no bo brakuje mi chociażby podstawowej wibracji, gdyby ktoś do nas zadzwonił lub otrzymamy ważne powiadomienie. Do tego obudowa nie jest w pełni wodoszczelna, więc nie możemy zabrać tego sprzętu na przykład na basen. Do tego brakuje chociażby możliwości płatności zbliżeniowych, no bo modułu NFC tutaj nie znajdziemy. Jest to według mnie jednak ciekawy produkt, w przyszłości mam nadzieję, że jeszcze stanieje, a możliwości stopniowo będą się rozszerzać, jednak no według mnie idzie to w naprawdę fajnym kierunku. A co wy sądzicie o takiej smart obrączce, czy u was ona by się sprawdziła? Dajcie znać w komentarzach. Zachęcam też do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!